Teraz przechodzimy do kolejnego modułu dotyczącego windykacji twardej. Działania windykacyjne klasyfikowane jako windykacja twarda lub windykacja sądowa polegają przede wszystkim na skierowaniu sprawy na drogę sądową w celu uzyskania prawomocnego nakazu zapłaty. Taki nakaz zapłaty oznacza dla dłużnika konieczność uregulowania nie tylko kwoty zaległości podstawowej, ale również wszystkich naliczonych odsetek oraz kosztów dodatkowych. W przypadku chęci odzyskania długu na drodze sądowej warto pamiętać o możliwości przedawnienia się długu, co w praktyce oznacza, że zwlekanie ze zgłoszeniem sprawy do sądu jest wysoce niewskazane. Trzeba również wziąć pod uwagę to, że postępowania sądowe mogą trwać dość długo, szczególnie obecnie, gdy w wyniku pandemii praca sądów została poważnie zakłócona, oraz że uzyskany wyrok lub nakaz zapłaty może zostać wykorzystany jako podstawa rozpoczęcia egzekucji komorniczej. Pozew o zapłatę należności to pierwsze pismo w sprawie. Rozpoczyna całe postępowanie. W dużej mierze od tego, co zawrzemy w pozwie, zależy powodzenie naszej sprawy. Konieczne jest spełnienie odpowiednich wymogów wskazanych na gruncie Kodeksu Postępowania Cywilnego. Wymogi dokładnie określa artykuł sto osiemdziesiąty siódmy. Pozew powinien przede wszystkim zawierać jeden. Dokładne określenie naszego żądania, dwa. Wyjaśnienie, dlaczego uważamy, że nasze żądanie jest zasadne, trzy. Informacje, czy my i nasz dłużnik podjęliście próby pozasądowego rozwiązania sporu. Pozew może również zawierać różne wnioski, na przykład o zabezpieczenie powództwa czy przeprowadzenie rozprawy pod naszą nieobecność. To jednak nie wszystko. Pozew, jak i każde inne pismo procesowe, musi spełniać określone wymogi formalne. Wymienia je artykuł sto dwudziesty szósty. Wymogi formalne to między innymi jeden. Oznaczenie sądu, do którego składamy pozew, dwa. Imię, nazwisko lub nazwy stron oraz ewentualnie ich przedstawicieli lub pełnomocników, trzy. Oznaczenie rodzaju pisma, cztery. Treść pozwu i dowody na poparcie przytoczonych przez nas okoliczności, pięć. Podpis nasz, naszego przedstawiciela ustawowego lub pełnomocnika, sześć. Wymienienie załączników. Ponadto jeśli chodzi o jego elementy, to konstruując pozew powinniśmy jeden. Po pierwsze, oznaczamy właściwy sąd, datę oraz miejsce sporządzenia pozwu. Wskazujemy, czy jest to sąd rejonowy czy okręgowy, w zależności od wartości przedmiotu sporu i charakteru sprawy, odpowiedni wydział i adres sądu. dwa. Po drugie, oznaczamy strony postępowania, podajemy dane swoje i dłużnika. Trzeba pamiętać, że jeśli naszym dłużnikiem jest osoba fizyczna, w pozwie musimy podać jego numer PESEL oraz adres zamieszkania. Jeśli dłużnikiem osoba prowadząca działalność gospodarczą lub spółka, podajemy numer identyfikacji podatkowej i siedzibę. Warto podać także inne, jeśli je znamy, REGON, a także własny adres mailowy oraz numer telefonu, tak aby sąd mógł się z nami szybciej kontaktować w razie potrzeby. trzy. Po trzecie, podajemy wartość przedmiotu sporu oraz tytuł pisma, czyli pozew o zapłatę. Wskazujemy także kwotę dochodzonej należności, wynikającą na przykład z faktury. Od tej kwoty będzie zależała również wysokość opłaty sądowej, którą będziemy musieli uregulować.
Czwarty. Po czwarte wskazujemy żądanie pozwu. W naszym przypadku żądaniem będzie zapłata zaległej należności i zasadzenie przez sąd obowiązku zapłaty przez dłużnika na rzecz wierzyciela określonej kwoty, najczęściej wraz z odsetkami od dnia wymagalności do dnia zapłaty. Oprócz tego możemy wskazać także inne wnioski, czyli właśnie na przykład rozpoznanie sprawy pod naszą nieobecność na rozprawie, zabezpieczenie powództwa, zasądzenie zwrotu kosztów procesu od dłużnika, czy też przeprowadzenie odpowiednich dowodów wskazanych w uzasadnieniu. Należy wskazać także na to, czy były pozasądowe próby rozwiązania sporu i jak one przebiegły, a jeśli ich nie było, to dlaczego. Piąta część pozwu to uzasadnienie pozwu. Jest to ta część pozwu, gdzie powinniśmy opisać całą sytuację, w wyniku której doszło do powstania zadłużenia. Wymieniamy tu również wszystkie dokumenty, które potwierdzają naszą wersję wydarzeń. sześć. Po szóste, na końcu pozwu sporządzamy listę załączników. Trzeba też pamiętać, aby do pozwu załączyć wszystkie dokumenty, które wymieniliśmy w uzasadnieniu. siedem. Na koniec drukujemy pozew, podpisujemy i składamy w biurze podawczym właściwego sądu albo wysyłamy drogą pocztową. Konieczne jest także uiszczenie odpowiedniej opłaty, zależnej od trybu oraz dochodzonej kwoty, a także załączenie odpisów naszego pisma dla strony przeciwnej. Zadbanie o te elementy w pozwie sprawi, że nasz pozew powinien być skuteczny oraz uznany przez sąd, więc warto o tym pamiętać i zadbać o to, żeby nasze pierwsze pismo w sprawie było sporządzone jak najlepiej. Kolejne kwestie wymagające omówienia to koszty sądowe. Sądowe dochodzenie należności wiąże się z koniecznością poniesienia różnorodnych kosztów, które obejmują zarówno opłaty sądowe, jak i koszty związane z pełnomocnictwem, opiniami biegłych, tłumaczeniami czy wynagrodzeniem dla świadków. Zrozumienie struktury tych kosztów pozwala wierzycielowi lepiej przygotować się do postępowania, a także ocenić, czy warto angażować się w sądowy proces dochodzenia roszczeń. Poniżej przedstawiam szczegółową analizę najważniejszych kosztów związanych z dochodzeniem wierzytelności w postępowaniu sądowym. Opłata sądowa jest jednym z głównych kosztów, z jakimi musi liczyć się wierzyciel, który wnosi pozew do sądu. Jej wysokość zależy od wartości przedmiotu sporu, wartości wierzytelności oraz rodzaju postępowania. Kwestie te reguluje ustawa o kosztach sądowych właśnie w sprawach cywilnych. Według artykułu trzynastego tej ustawy w sprawach o prawa majątkowe pobiera się od pisma opłatę stałą ustaloną według wartości przedmiotu sporu lub wartości przedmiotu zaskarżenia wynoszącej na przykład do pięciu tysięcy złotych, pięciuset złotych, opłata trzydzieści złotych, od czterech tysięcy do siedmiu i pół tysiąca to opłata czterysta złotych, a w przedziale od piętnastu do dwudziestu tysięcy złotych to opłata tysiąca złotych. Jeśli chodzi zaś o postępowanie uproszczone, to od listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku złożenie pozwu w postępowaniu uproszczonym także wiąże się z wyższymi kosztami. W postępowaniu nakazowym zaś czwartą część opłaty pobiera się od pozwu spełniającego przesłanki do rozpoznania w postępowaniu nakazowym. Postępowanie upominawcze ma te same regulacje tak jak zwykłe postępowanie. Elektroniczne postępowanie upominawcze wymaga zaś także tylko jednej czwartej opłaty.
Warto też wiedzieć, że w przypadku, gdy sprawa kończy się przed wydaniem wyroku, na przykład w wyniku zawarcia ugody, sąd może zwrócić część wniesionej opłaty sądowej. Standardowo jest to siedemdziesiąt pięć procent wniesionej opłaty w przypadku zakończenia sprawy przed pierwszym posiedzeniem. Wskazania wymagają również koszty zastępstwa procesowego. Jest to wynagrodzenie dla profesjonalnego pełnomocnika, adwokata lub radcy prawnego, który reprezentuje wierzyciela w sądzie. Wynagrodzenie to zależy od umowy między stronami, ale często jest też określone przez rozporządzenie ministra sprawiedliwości w sprawie opłat za czynności adwokackie i radców prawnych. Stawki minimalne zastępstwa procesowego są uzależnione od wartości przedmiotu sporu, paragraf drugi rozporządzenia o opłatach za czynności radców prawnych. Stawki minimalne są zależne od wartości przedmiotu sprawy, na przykład jeśli wartość sprawy wynosi od pięciu do dziesięciu tysięcy złotych, to stawka minimalna wyniesie tysiąc osiemset złotych. W przypadku spraw bardziej skomplikowanych koszty te mogą być wyższe, zależnie od zakresu czynności podjętych przez pełnomocnika, jednak sąd zasądza zwrot kosztów zastępstwa procesowego jedynie w wysokości zgodnej z obowiązującymi przepisami. Oprócz tego postępowanie sądowe może generować dodatkowe koszty, które są niezbędne dla właściwego prowadzenia sprawy. Po pierwsze, to opłata skarbowa od pełnomocnictwa. Jeśli wierzyciel korzysta z pełnomocnictwa, musi opłacić opłatę skarbową za jego udzielenie. Obecnie wynosi ona siedemnaście złotych za każde pełnomocnictwo złożone w sądzie. Opłata dotyczy zarówno pełnomocnictwa ogólnego, jak i szczególnego. Po drugie, często to koszty opinii biegłego w sprawach, które wymagają specjalistycznej wiedzy, na przykład ocena techniczna, wycena szkód, opinia księgowa. Sąd może zlecić sporządzenie opinii przez biegłego. Koszty te pokrywa strona inicjująca dowód, wierzyciel, a ich wysokość zależy od rodzaju sprawy i skomplikowania opinii. Standardowe stawki biegłych wynoszą od kilkuset do kilku tysięcy złotych, w zależności od złożoności sprawy. Po trzecie, koszty tłumaczeń. Jeśli dokumenty dowodowe są sporządzone w obcym języku, sąd może wymagać ich przetłumaczenia na język polski przez tłumacza przysięgłego. Koszt tłumaczeń zależy od długości i skomplikowania tekstu, a stawki za tłumaczenia przysięgłe są określane przez rozporządzenie ministra sprawiedliwości. Po czwarte, koszty stawiennictwa świadków. Jeżeli wierzyciel wzywa świadków, są oni uprawnieni do zwrotu kosztów podróży oraz do otrzymania wynagrodzenia za utracony zarobek. Wierzyciel, który inicjuje dowód ze zeznań świadków, zobowiązany jest pokryć te koszty. Zwrot kosztów podróży odbywa się na podstawie przedstawionych rachunków, a wysokość wynagrodzenia za utracony zarobek wynosi do czterech przecinek dziewięciu procent przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia brutto za dzień. Po piąte, koszty doręczeń to opłaty związane z doręczeniami wezwań i dokumentów przez sąd lub komornika mogą także zostać doliczone do kosztów postępowania. Koszt ten zazwyczaj wynosi kilkanaście do kilkudziesięciu złotych za doręczenie jednego dokumentu. W przypadku wygrania procesu wierzyciel może liczyć na zwrot części lub całości poniesionych kosztów od strony przeciwnej. Sąd, orzekając w sprawie, może zasądzić zwrot kosztów na rzecz strony wygrywającej, o ile są one uzasadnione i znajdują odzwierciedlenie w obowiązujących przepisach. Należy jednak pamiętać, że sąd może zasądzić jedynie zwrot kosztów w wysokości minimalnej określonej w przepisach, co może być niższe niż faktycznie poniesione wydatki.
Podsumowując zatem, koszty sądowego dochodzenia należności obejmują kilka podstawowych kategorii: opłatę sądową, koszty zastępstwa procesowego oraz inne wydatki związane z postępowaniem, takie jak opinie biegłych, koszty tłumaczeń i wynagrodzenie świadków. Dla wierzyciela kluczowe jest dokładne oszacowanie tych kosztów przed zainicjowaniem postępowania sądowego, aby móc ocenić, czy potencjalne korzyści przewyższą wydatki związane z procesem. Skuteczne dochodzenie roszczeń może wiązać się z dodatkowymi kosztami, które, mimo możliwości ich zwrotu po wygraniu sprawy, mogą początkowo obciążyć wierzyciela.